W aspekcie ostatnich decyzji personalnych, inwestycyjnych i organizacyjnych pana prezydenta w obszarze sportu, między innymi związanymi z MCKiS, temu w aspekcie tego, co pan prezydent dzisiaj powiedział, iż nie zasłużyłem na to, aby zasiadać w komisji, która sportowcom, mieszkańcom, dzieciom i młodzieży przyznaje stypendia za szczególne wybitne osiągnięcia sportowe. Pan prezydent powiedział, że nie zasłużyłem również na to, aby te środki, które idą na sport, brać udział w komisji, która je rozdziela lub opiniuje. Rezygnuję z prac w Komisji Sportu i Turystyki, ponieważ nie będę firmował działań prezydenta i tej koalicji, która dalej zmierza, aby sport w Jaworznie dalej upadał. Nie będę swoim nazwiskiem i stanowiskiem prezesa Klubu Sportowego Energetyk z 30-letnim stażem firmował tego, co pan prezydent robi na rzecz sportu, a po prostu dalej go ustawicznie niszczy. Taką rezygnację z Komisji Sportu i Turystyki na ręce pana przewodniczącego złożę. Dziękuję bardzo.